Dobry wieczór, przyjaciele. W dniu dzisiejszym dowiemy się, dlaczego boli nas ten obszar i dlaczego mają miejsce sytuacje, kiedy jedno ramię jest wyżej niż drugie. Rozsiądźcie się wygodnie przed swoimi odbiornikami. Zaczynamy! A więc, przyjaciele, zanim zaczniemy, najpierw zróbmy test. Weźcie telefon, podejdźcie do lustra i zróbcie sobie zdjęcie. Następnie na zdjęciu sprawdźcie poziom swoich ramion. Określcie, które z nich jest wyżej, a które niżej. Zapiszcie to zdjęcie. Drugie zdjęcie zróbcie dopiero po tym, jak wykonacie dzisiejsze ćwiczenie. W komentarzach napiszcie, czy wystąpiła różnica między tymi dwoma zdjęciami. Na pierwszym z nich jedno ramię powinno być niżej od drugiego, a na drugim powinny one się ze sobą zrównać. Jeżeli tak się stanie, dajcie mi o tym znać w komentarzach. Mamy taki mięsień, znajduje się tutaj. Może on niekiedy wywoływać skurcze. W normalnym stanie znajduje się tutaj. Zaznaczony jest na czarno. Jest tutaj pomiędzy mostkiem a dwunastym żebrem. Jest to mięsień kwadratowy lędźwi. Po raz pierwszy odkrył go w tysiąc sześćset dwudziestym czwartym roku Iwan Kwadratow. Iwan Wasiliewicz Kwadratow. To właśnie na jego cześć. Mięsień ten nazwano kwadratowym mięśniem lędźwiowym. I jaka jest jego funkcja? Na początku odkryto, że odpowiada on za zginanie tułowia. W tym kierunku. Bierze również udział w obrocie. W jedną stronę, w drugą stronę i na zmianę, jeśli mięsień jest napięty. Wtedy jest skierowany w jedną stronę, a nachylenia pojawiają się po drugiej stronie. Często zdarza się, że jeden mięsień jest silniejszy od drugiego. Bardzo ważna jest równowaga pomiędzy mięśniem lędźwiowym, a tym na przodzie, którym jest mięsień przepony, znajdujący się z przeciwnej strony. Zdarza się, że z powodu skrócenia mięśnia przepony z jednej strony ma miejsce rozciąganie mięśnia czworobocznego lędźwi z przeciwnej strony. Może też być odwrotnie. Kiedy mamy słaby mięsień lędźwiowy po lewej stronie, ten kwadratowy mięsień lędźwiowy będzie napięty.
Kiedy ten mięsień skraca się i nie pozwala nodze swobodnie iść do tyłu podczas kroku, biodra nie pracują i zaczyna się zaginać tutaj. Kręgosłup również jest przeciążony, a wraz z nim kwadratowe mięśnie lędźwiowe. Przyczyn może być wiele, jednak skutkiem jest to, że jedno ramię układa się wyżej niż drugie. Okazuje się wtedy, że jedno ramię jest wyżej niż drugie. Wygląda na to, że różnica wynika z tego, że trapez jest napięty. Będziemy wtedy odczuwać ciągłe napięcie mięśnia. To dziwne uczucie, kiedy jedno ramię jest wyżej. Wiele osób uważa, że ich ramię jest wyżej, bo w tym miejscu pojawiać się może torbiel lub przeciążenie i wystarczy dociążenie tego obszaru, jednak często nie pomaga to. Torbiel nie ma tu nic do rzeczy. To nie ona sprawia, że nasze ramię jest podniesione. Po prostu zmianie ulegają mięśnie podtrzymujące oraz odpowiadające za ruch ramienia. Tutaj na dole, z powodu różnicy, rozwija się między tymi mięśniami napięcie, a niekiedy także zmiany zwyrodnieniowe. Ponieważ moje prawe ramię jest teraz niżej, napinam mięsień czworoboczny lędźwi, a z lewej strony mięśnie rozciągają się. Teraz lewe ramię jest napięte i okazało się, że jest niżej. W lustrze zobaczymy, że prawe ramię jest niżej niż lewe. Oto ono jest wyżej. Istnieje szybki sposób, aby temu zaradzić. Co musimy zrobić? Musimy rozluźnić mięsień czworoboczny lędźwiowy w obszarze, w którym ramię się obniża, i obciążyć mięsień lędźwiowy oraz mięsień czworoboczny lędźwiowy przeciwnej strony. Przyjmijmy taką pozycję, prawe ramię niżej, lewe wyżej. Bierzemy gumę, uniwersalny trener. Możemy kupić po prostu zwykłą gumę. Będzie kosztować około dwudziestu rubli. Możemy też kupić specjalny trener bubnowski. Kosztuje on jednak co najmniej sześć tysięcy. Kupując produkt za sześć tysięcy, na pewno będziemy go używać. Jeśli za dwadzieścia rubli poćwiczymy przez dwa dni, a potem nie będzie się nam chciało. Mocujemy gumę na górze. O tak. Stajemy w taki sposób. Jeżeli prawe ramię jest niżej, stajemy lewą stroną.
Teraz gumę przesuwamy tutaj, na dół. Ciągniemy mocno. Ciągniemy w taki sposób, aby ramię się zgięło. Wykonujemy ruch tam i z powrotem. Wykonujemy takie ruchy, ciągniemy w dół, odwracamy się i schodzimy na dół. Jeśli w momencie, kiedy ciągniemy gumkę w dół, ręka jest wyprostowana, to poczujemy napięcie po prawej stronie. Mięsień się rozciąga, wszystko jest tak, jak należy. Oznacza to, że porusza się on w prawidłowym kierunku. W ten sposób wykonujemy jedną serię, składającą się z dziesięciu powtórzeń. Wykonujemy serię, odpoczywamy dwadzieścia sekund i wykonujemy jeszcze trzy takie podejścia. Czwarte podejście wykonujemy statyczne. Napięcie w dół, ciągniemy i w ten sposób utrzymujemy to położenie przez dwadzieścia trzydzieści sekund. Teraz spójrzcie ponownie na siebie w lustrze i sprawdźcie, czy po tym ćwiczeniu ramiona będą u Was wyrównane. Mam nadzieję, że tak właśnie będzie. Przyjaciele, zostawiamy lajki, piszemy komentarze, uprawiamy sport, pomagamy rodzicom. Do zobaczenia wkrótce.